Cześć, z tej strony Justyna Kalinowska. Witam czytelników suplementu, studentów Uniwersytetu Śląskiego i wszystkich słuchaczy. Dziś z nami gość specjalny prosto z Warszawy, który jednak wychował się na Śląsku. Nasza bohaterka, bo o kobiecie mowa, ukończyła filologię angielską na Uniwersytecie Śląskim, a 2 lata temu postanowiła założyć swój autorski kanał na YouTube, Po Cudzemu, gdzie uczy Polaków, jak mówić po angielsku. Ze mną i z wami Arlena Witt. Czy Uniwersytet Śląski to był dobry wybór?
Bardzo mi się podobało studiowanie na Uniwersytecie Śląskim pod względem merytorycznym. Uważam, że wykładowcy prezentowali wysoki poziom wiedzy, zajęcia były ciekawe, przydatne. Oczywiście nie wszystkie, nie? No bo nie każdy się interesuje tym samym, ale ogólnie muszę powiedzieć, że naprawdę cieszę się z tego wyboru.
Mhm.
Porównując z innymi uczelniami, na których sama nie studiowałam, ale z rozmów ze znajomymi, to wiem, że jest to jedna z najlepszych uczelni w Polsce. Również ten mój kierunek, czyli filologia angielska, jest na bardzo wysokim poziomie. Pamiętam, że kiedy zdawałam egzaminy wstępne na studia, bo wtedy jeszcze były egzaminy wstępne, to chyba było wtedy 8 kandydatów na jedno miejsce, więc kierunek tak.
Naprawdę?
Więc kierunek.
8 tylko?
A to tylko jest, tak? Teraz jest więcej?
No teraz na pewno jest więcej, tak, na kierunku.
No to nie wiem, z czego to wynika. Być może więcej, można więcej, jakby można złożyć dokumenty do większej liczby uczelni i wtedy troszeczkę się dublują te kandydatury. Nie wiem, na czym to polega. No w każdym razie to było dużo.
Mhm.
To było wtedy dużo. Chyba był tylko jeden kierunek bardziej popularny od anglistyki i to było bibliotekarstwo, czy może jeszcze psychologia. W tym roku, kiedy ja zdawałam, a to był rok 98.
Mhm.
W sumie to wszystko można sprawdzić, nie wiem, może tylko mi się tak zdaje, że tak było. Tak to już jest, jak się jest wiekowym człowiekiem, to pamięć trochę zawodzi i czasami nam się wydaje, że coś pamiętamy, a wcale tak nie było. Także jeżeli coś przeinaczam, to bardzo przepraszam, ale wydaje mi się, że było właśnie tak. Także bardzo mi się podobało. No, minusem studiowania, to był taki mój prywatny w zasadzie minus, dla mnie było to, że wydział mieścił się i nadal się mieści w Sosnowcu, a ja mieszkałam w Zabrzu, więc codzienne dojazdy zajmowały mi bardzo dużo czasu i żeby na przykład dotrzeć na zajęcia na 8 rano, bo o 8 się większość moich dni zaczynało, to musiałam wstać o 5:30 i wyglądałam czasami jak...
I dojeżdżała Pani pociągiem na pewno.
I dojeżdżałam pociągiem, tak, dojeżdżałam pociągiem.
Tak.
Miałam to szczęście, że akurat był pociąg bezpośredni o tej godzinie, kiedy mi był potrzebny. No ale razem z dojściem na dworzec, potem z dojściem z dworca na uczelnię, to ogólnie zajmowało to zazwyczaj około 1,5 godziny w jedną stronę. A zdarzały się też takie dni, że przyjechałam na tę 8 i byłam już z siebie bardzo dumna, wchodząc na wydział, bo to już był sukces.
tego dnia, a okazywało się, że w tym dniu nie ma zajęć. Są godziny lektorskie na przykład i mogłam sobie wracać do domu, co było dobrą wiadomością, ale no przykro mi było, że wstałam tak wcześnie i że tej półtorej godziny, chyba tak muszę powiedzieć, tej półtorej godziny nikt mi już nie odda, a czas to jest najcenniejsze, co mamy.
Te półtorej godziny. Mhm.
Ale to takie wiadomo, każdy ma jakieś trudności, jakieś problemy, nikt nie powiedział, że studiowanie jest łatwe, nie?
Ja sama jestem na studiach, mamy tutaj 120 osób na kierunku, na dziennikarstwie i też się zdarzają czasami różne rzeczy, ale ogólnie rzecz biorąc jest naprawdę fajnie. Wiem, że także prócz dyplomu ukończenia studiów ma Pani także na koncie certyfikaty Cambridge i w związku z tym mam takie pytanie. Wiadomo, że w szkołach języka angielskiego mogą uczyć zarówno osoby, które mają przynajmniej certyfikat CAE i wykształcenie pedagogiczne oraz osoby, które ukończyły filologię angielską. Czy jeśli miałaby Pani zestawić ze sobą takie dwie osoby, to czy są one równie warte? Czy mają to samo doświadczenie, tą samą wiedzę i te same umiejętności w nauczaniu innych?
Znaczy, to jest oczywiście kwestia bardzo indywidualna. Są osoby, które nie były na studiach i znają język znacznie lepiej niż absolwenci filologii angielskiej. Ale postawiłabym obok siebie umiejętności językowe, znaczy oddzieliłabym umiejętności językowe od umiejętności przekazywania wiedzy i od umiejętności takich miękkich jak osobowość, budowanie relacji, przewidywanie potrzeb, priorytetyzowanie zadań, empatia i tak dalej. Bo to są wszystko elementy, które są potrzebne w pracy nauczyciela. Więc jeżeli ktoś ma talent nauczycielski, a są takie osoby, które jeżeli nam coś tłumaczą, to my po prostu zatapiamy się w tych słowach, wpijamy wszystko z ich ust. Nawet nie wiemy, z czego to wynika, że one taki mają jakiś dar przyciągania uwagi, jakąś charyzmę, umiejętność wytłumaczenia czegoś prostymi słowami, prawda?
Mhm.
Nie wiadomo. Nie wiadomo. No, jest po prostu ktoś, kto się urodził, żeby być nauczycielem i już.
No są takie osoby, które mają w sobie taką charyzmę, nie można tego jakoś nazwać tak, w jeden sposób.
Tak. Tak. Nie wiadomo, skąd to się bierze, dlaczego. Ani on jakiś super przystojny, ani on jakiś śmieszny. Nie wiadomo, nie wiadomo, nie da się tego złapać. Więc bywają oczywiście takie osoby, więc im niekonieczne jest skończenie studiów. I tak samo osoba, która skończyła studia, nie jest powiedziane, że będzie fantastycznym nauczycielem. To nie ma gwarancji żadnej. Więc jest to kwestia bardzo indywidualna. Jeżeli chodzi o poziom wiedzy językowej, tak samo, może być bardzo różnie. Ja się więcej nauczyłam języka poza studiami niż na studiach, ponieważ ja już idąc na studia,
O, to ciekawe.
Tak, bo
Tak, ja już idąc na studia znałam angielski dosyć dobrze, równo w tym samym czasie, kiedy zdawałam maturę i egzamin wstępny na studia, pisałam egzamin na poziomie proficiency, co no nie jest poziomem, który reprezentują wszyscy studenci pierwszego roku anglistyki.
tak.
I ja bardzo duży miałam też kontakt z językiem na co dzień. Bardzo dużo oglądałam filmów, seriali, bardzo dużo oglądałam programów z telewizji amerykańskiej. Byłam w Stanach w czasie studiów, mieszkałam w Anglii przez jakiś czas. Więc mój kontakt z językiem był inny niż kontakt przeciętnej osoby, która chodzi na kurs angielskiego lub która po prostu studiuje na polskiej uczelni. I to nie znaczy, że ja znam angielski lepiej niż inni. Ja go znam trochę z innej strony po prostu. Więc ja zdawałam te certyfikaty jeszcze podczas liceum z kilku powodów. Po pierwsze, żeby mieć cel, do którego dążę, bo zawsze to jest większa motywacja, żeby pracować, niż jak tak po prostu uczymy się angielskiego, bo on nam się kiedyś przyda. To jest taki rozmazany cel. Nie wiadomo wtedy, do czego on będzie nam służył albo kiedy. I łatwo się zniechęcić. Po drugie, dlatego, że chciałam właśnie mieć poświadczenie tego, że znam angielski na jakimś konkretnym poziomie. Nie wiedziałam jeszcze wtedy, czy będę studiować anglistykę, czy nie, więc mogło być równie dobrze tak, że te certyfikaty będą moim jedynym dowodem na to, że umiem się porozumieć po angielsku. Ja rozważałam też inne kierunki.
Jeśli mogę przerwać, a więc właśnie dlaczego Pani zdecydowała się iść na studia, na anglistykę, jeśli miała Pani tutaj u siebie na koncie taki certyfikat, który mógł naprawdę już Pani wszystko załatwić, jeśli chodzi o sam <laughs> angielski.
Mhm.
O sam angielski, tak. Mogła Pani iść na coś innego.
Ale ja nie chciałam samego angielskiego. Ja chciałam się dowiedzieć, jak być nauczycielem, bo to była praca, która wydawała mi się najciekawsza i która wydawała mi się dla mnie stworzona. Więc nie chciałam udawać nauczyciela, tylko chciałam nim po prostu zostać. I studia mi się do tego przydały. Więc no, to byśmy wtedy musieli postawić znak równości między certyfikatem a filologią, a przecież wszyscy wiemy, że tak nie jest.
Mhm. Czyli jednak nie ma tego znaku równości.
Oczywiście, że nie, bo ucząc się do certyfikatu, czy uczęszczając na kursy językowe, uczymy się języka. A przecież wszyscy studenci filologii angielskiej wiedzą, że język i nauka języka, czy ten blok praktycznej nauki języka, to jest ledwie 5 przedmiotów, a wszystko inne, kultura, literatura, historia, psychologia, filozofia, nawet WF, <laughs> to jest przecież coś dodatkowego.
W języku angielskim. <laughs>
WF nie był po angielsku, bo WF-iści prowadzili zajęcia dla wszystkich filologii, więc chyba musieliby wszystkie <laughs> języki znać.
Tak, tak.
No w każdym razie oczywiście część z tych przedmiotów była taka, że no, dowiedziałam się tam coś, ale nie to, co chciałam. A część przedmiotów była taka, że otworzyła mi oczy, że o, to ciekawe, nie domyśliłabym się tego sama, gdyby mi tego ktoś na uczelni nie powiedział. Więc uważam, że to było bardzo przydatne.
Niestety nie da się dobrać indywidualnie takiego programu, żeby każdy student był zadowolony i żeby się uczył tylko tego, czego chce się uczyć. No nie ma tak. Studia też uczą wielu innych rzeczy, nie tylko samej zawartości programu, ale uczą też właśnie na przykład ustawiania sobie priorytetów. I teraz trzeba się zastanowić, jeżeli w planie mamy przedmiot, który nas mało interesuje, to co z nim zrobić? Czy chodzić na niego, czy nie? Czy jeżeli na niego chodzimy i się go uczymy, to przykładamy się do niego tak samo jak do wszystkich innych przedmiotów, czy po prostu robimy to, co jest niezbędne, żeby go zaliczyć i koniec. I nie przejmujemy się tym, że dostaliśmy tróję. Były takie przedmioty, raz dostałam z egzaminu 3,5 chyba i nigdy nie sądziłam, że będę zadowolona z takiej oceny. A byłam przeszczęśliwa, że mam 3,5, bo mi zależało tylko, żeby zaliczyć ten przedmiot. Bo on nie był mi potrzebny do mojej dalszej kariery, ani do mojej przyszłości. Po prostu chciałam zamknąć ten rozdział i już. Więc studia to nie tylko nauka konkretnych przedmiotów. Poznajemy fantastycznych ludzi, uczymy się budować z nimi relacje, uczymy się być dorosłym. Ja jak poszłam na studia, to po raz pierwszy tak, każdy się uczy dla siebie.
Tak, uczymy się odpowiedzialności takiej.
Na studiach nikogo nie interesuje, czy ja będę mieć czwórkę, czy piątkę, czy trójkę, czy ja w ogóle zaliczę, czy nie. To jest moja sprawa. Nie ma żadnych rankingów, nie ma listy, kto najlepiej zaliczył egzamin. Jedyna lista to jest lista studentów, którzy się ubiegają o stypendium, no bo przydziela się je stypendium naukowe na podstawie wyników.
Tak.
Ale wszystko inne nikogo nie interesuje, jak ja się plasuję na tle reszty roku, to jest moja sprawa. Więc uważam, że studia i nie tylko anglistyka, ale każde pod tym względem po prostu uczą życia.
Czy uważa Pani tak samo jak ja i większość moich znajomych, że w szkole, już w liceum, mówi się w szkole na lekcji języka angielskiego za mało w języku angielskim, za mało też się słucha nagrań, czy ogląda filmów wideo?
Znaczy, no nie wiem, jak reszta studentów uważa, ale oczywiście, że ja tak uważam, właśnie dlatego założyłam kanał na YouTubie, bo tego moim zdaniem w polskiej szkole brakuje najbardziej, mówienia.
Mhm. Dlaczego tak jest?
Dlatego, że każdy nauczyciel angielskiego i nie tylko ma bardzo dużo ograniczeń. Ogranicza go czas, ogranicza go dyrektor, ograniczają go rodzice, ograniczają go koszty, bo nie może sobie kserować tyle ćwiczeń, ile chce, tylko na przykład usłyszy od pani sekretarki, że ksero służy tylko do pracy sekretariatu, proszę pani, a nie do jakichś pani ćwiczeń. Usłyszałam tak kiedyś w szkole, w której pracowałam. Więc trzeba w tej bardzo ciasnej klatce trzeba zrobić, co się da, żeby chociaż zrealizować program, no bo to jest mój obowiązek jako nauczyciela, realizować program. A w programie nie jest napisane, ile godzin ma być poświęconych na mówienie, ile godzin na gramatykę, ile godzin na słuchania, ile godzin jeszcze tam na coś, tylko są zagadnienia tematyczne. I te zagadnienia to są najczęściej zagadnienia z gramatyki lub ewentualnie ze słownictwa, prawda?
Tak, tak.
No to żeby zrealizować temat z gramatyki, no to co robimy? Tłumaczymy tę gramatykę, robimy ćwiczenia, tak? Żeby realizować temat ze słownictwa, co robimy? Czytamy czytankę, robimy ćwiczenia na...
I robimy zadania, każde po kolei w tym podręczniku, pierwsze ćwiczenie, drugie, trzecie, czwarte i żadnego nie można ani opuścić, ani pominąć gdzieś tam.
Tak, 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 tak. No bo wtedy można zapisać w dzienniku, że wykonaliśmy dziś ćwiczenia z 3 stron książki, więc to wygląda, że bardzo dużo zrobiliśmy i wszyscy są zadowoleni. A jeżeli byśmy napisali w dzienniku, że przez 2 godziny rozmawialiśmy, no to halo, to jest jakaś strata czasu, bo to jest zabawa. Więc konwersację jest bardzo trudno usprawiedliwić. Nie każdy dyrektor lub nie każdy metodyk rozumie, że to jest element nauczania. No to po co się musieć tłumaczyć z tego, nie? Więc tego nie robimy. Druga sprawa jest taka, że jeżeli robimy zajęcia z mówienia, no to wielu nauczycieli jest przeświadczonych o tym, że jeżeli rozmawiamy na lekcji, no to to oznacza, że mówi jedna osoba, a reszta słucha. Czyli jeżeli mamy zajęcia w grupie 15-osobowej, no to 14 osób nic nie robi. Nie? Robi tylko jedna. To nie jest prawda, bo słuchanie to też jest robienie, no ale aktywna jest powiedzmy ta jedna osoba.
Tak.
No i teraz jak sobie z tym poradzić? Ja kiedy uczyłam w szkole,
Psychologia tłumu to jest tak naprawdę, bo kiedy na przykład u nas, jak ja się uczyłam, odzywały się może 3 osoby na całą klasę, tu chodziło bardziej o to, że Polacy boją się odezwać w języku angielskim.
no tak, ale właśnie dlaczego się boją? Boją się dlatego, że ktoś inny ich krytykuje, bo my jesteśmy tak nastawieni do siebie, że tylko szukamy w sobie wad wzajemnie i w samych sobie. I wytykamy sobie błędy. I na tym też polega system edukacyjny w Polsce, że nauczyciele nie chwalą, tylko ganią. Więc tak jakby patrzyli tylko, aż się potkniesz, nie? No to po co się potykać? Lepiej w ogóle stać w miejscu, to się wtedy nie potkniesz. Więc ja na przykład prowadziłam zajęcia z konwersacji w taki sposób, że dzieliłam uczniów na grupy, na przykład 3-4 osobowe, tak jak się dzieli w ławkach, mogli się przesiadać jak chcą, ale grupki muszą być małe, po to, żeby każda ta grupka mogła sobie sama ze sobą rozmawiać na tematy, które wypisałam na tablicy. I to były raczej inspiracje do rozmowy niż pytania konkretne, na które trzeba było znaleźć poprawną odpowiedź, bo powiedzmy pojawił się temat, nie wiem, poruszania się po mieście, więc wypisałam na tablicy 15 pytań dotyczących transportu, czy komunikacji publicznej, czy jeżdżenia autobusem, czy dojazdu do pracy, szkoły, obojętnie, można wymyśleć naprawdę bardzo dużo.
No i wtedy wszyscy uczniowie siadają sobie w tych cztero- czy trzyosobowych grupkach i sobie rozmawiają. Natomiast moje zadanie jako nauczyciela nie polega na tym, jak wielu nauczycieli robi niestety, że sobie wtedy siadam za biureczkiem i sobie uzupełniam dziennik, no bo szkoda to robić po lekcjach, bo za to mi już nikt nie zapłaci. Tylko jestem aktywna. Nauczyciel jest od nauczania, więc jeżeli trwa lekcja, to on ma nauczać. I nauczanie na takiej lekcji polega na tym, że ja chodzę między tymi grupkami, przysłuchuję się, podpowiadam coś, odpowiadam na pytania, czasami się przyłączam, żeby oni wiedzieli, że jestem aktywna, że mi zależy na tym, żeby oni pracowali. I niesamowite jest to, jak po kilku takich lekcjach uczniowie już wiedzą, jaka jest procedura i jak ta lekcja wygląda i oni się nie mogą doczekać, aż będą mogli ze sobą porozmawiać na jakiś ciekawy temat po angielsku. Bo po angielsku każdy temat jest ciekawszy niż po polsku.
I są to naprawdę dobre przykłady na to, jak właśnie przeprowadzić w szkole lekcje i jak naprawdę inni, którzy uczą w szkole, powinni do tego tematu podejść i jak przeprowadzać te wszystkie swoje zajęcia i lekcje. To jest naprawdę bardzo dobry pomysł.
No tak, ale tego się nie stosuje właśnie dlatego, że z tego się trzeba tłumaczyć, no bo rozmowa to strata czasu i z tego, że to wymaga zaangażowania i kreatywności od nauczyciela.
Tak.
A nauczyciele są leniwi. Nie wszyscy oczywiście, ale no nauczyciel jest tylko człowiekiem, a człowiek też po prostu ma taką naturę, że próbuje wszystko zrobić po linii najmniejszego oporu.
Mhm.
Więc jeżeli uczniowie są sobą zajęci, no to to daje takie okno teraz do właśnie zajęcia się swoimi rzeczami. To wy sobie rozmawiajcie, a ja tutaj sobie coś porobię.
Mhm. Tak, tak.
Nie, nie na tym polega twoja praca. No i stąd właśnie te rozbieżności. A mój kanał właśnie służy do tego, żeby to jakoś nadrobić, żeby jakoś pomóc tym ludziom, którzy chcą mówić, ale się boją, albo próbują mówić, ale nie robią tego dobrze, bo nikt ich tego nie nauczył albo nigdy tego nie wyćwiczyli. No i z tego, co mi piszą, to działa, więc bardzo mnie to cieszy.
Ja wiem, że Pani się wychowała na Śląsku. Gdyby mogła Pani porównać Zabrze i Śląsk i Katowice do tego, jak się mieszka obecnie w stolicy Polski, jakie są główne różnice?
Główne różnice. No, jedna rzecz, która mi się w Warszawie nie podoba i nie narzekam absolutnie, bo tu się dobrze mieszka, tu da się jakby nauczyć mieszkać, to to, że ludzie są wobec siebie znacznie mniej mili niż w innych częściach Polski. Dotyczy to kierowców na drodze, którzy są bardziej agresywni i bardziej im się śpieszy i mniej uprzejmi. Dotyczy to też ludzi na ulicy, którzy mniej się do siebie uśmiechają, spieszą się bardziej i jacyś tacy wszyscy są bardzo zestresowani.
I to odczułam, kiedy się tutaj przeprowadziłam. Natomiast jeśli chodzi o samo miasto, no to moim zdaniem Warszawa nie jest najpiękniejszym miastem w Polsce i mam nadzieję, że jeśli słucha nas lub czyta ktoś z Warszawy, to się nie pogniewa, ale no taką mam opinię i już. I co nam pan zrobi? Są piękniejsze miasta, ale to nie znaczy, że Warszawa jest brzydka, po prostu ma swój urok.
Stare miasto jest piękne, no to chyba trzeba przyznać, że to stare miasto.
I oczywiście, że tak, oczywiście, natomiast no to właśnie, to w każdym mieście myślę, że są takie zakątki, w których można się zakochać, w Warszawie też. No i Warszawa przede wszystkim jest miastem dużym powierzchniowo. Mi się troszeczkę zmieniło myślenie, kiedy się tutaj przeprowadziłam, a ja się tu nie przeprowadzałam ze Śląska, tylko z Gdańska, bo ja jeszcze w Gdańsku mieszkałam przez 7 lat i dopiero z Gdańska przyjechałam tutaj 4 lata temu. To właśnie Warszawa jest, przez to, że jest tak rozległa, to inaczej się troszeczkę myśli o odległościach. Na przykład jeżeli tutaj mam znajomego, który mieszka 4 kilometry ode mnie, to ja go nazywam moim sąsiadem, że on mieszka blisko mnie.
Mhm.
A jak mieszkałam w Zabrzu, to 4 kilometry mi się wydawało na drugim końcu miasta. To, że w Zabrzu mogłam prawie wszędzie pójść na piechotę, bo ja mieszkałam dosyć blisko centrum, to też tam było bardzo fajne, ale nie za bardzo o tym wtedy myślałam, bo mi się to wydawało naturalne, że no chyba w każdym mieście tak jest. Że ewentualnie mogę wziąć autobus, jeżeli jestem strasznie leniwa. A tutaj na piechotę bym szła bardzo długo, gdybym <laughs> chciała dojść do centrum. No więc przez to też, że te odległości są większe, no to tracimy więcej czasu na dojazdy wszędzie. I może to też się...
Tak, ale wszędzie są właśnie autobusy, jeździ metro, jest jednak troszeczkę inaczej.
To prawda.
Tak.
To prawda, że komunikacja jest tutaj świetna, chociaż na Śląsku też jest bardzo dobra komunikacja, jest bardzo dużo autobusów. Fajne jest to, że można jeździć między różnymi miastami na jednym bilecie i nawet się tego nie widzi, gdzie się jedno miasto zaczyna, drugie kończy. To wszystko jest taki jeden duży organizm, który świetnie współpracuje ze sobą. To mi się bardzo na Śląsku podobało. Natomiast, no mówię, tak jak ja jeździłam z Zabrza do Sosnowca, to w jedną stronę miałam 30 kilometrów, żeby dojechać na swój wydział.
Mhm.
A tutaj jak wyjdę z domu i pojadę 30 kilometrów na przykład na Ursynów, to nadal jestem w Warszawie.
Tak.
Ciągle jestem w tym samym miejscu. <laughs> Więc trochę się zmienia perspektywa. Teraz jak patrzę na mapę i widzę, że gdzieś mam 7 kilometrów, a to bliziutko, ja tam dojadę 7 minut. Także to się troszeczkę, to jest trochę inne, ale mówię, do wszystkiego da się przyzwyczaić. Każde miasto ma swój urok, mi się tu mieszka bardzo dobrze, ale z chęcią też przyjeżdżam na Śląsk.
A chce Pani kiedyś wrócić na Śląsk tak na stałe, czy chce Pani mieszkać w Warszawie?
Nie wiem. Kiedyś, właśnie kiedy jeszcze mieszkałam na Śląsku i było to jedyne moje miejsce zamieszkania, to wydawało mi się, że ja nigdy stamtąd nie wyjadę, bo ja sobie nie wyobrażałam mieszkać gdzieś indziej. Było mi tam dobrze, no i myślałam sobie wtedy, no po co ja mam w ogóle jechać gdzieś indziej? Inne miasta, takie duże w Polsce, to są takie przerażające wielkie miasta. No a w mniejszych miastach z kolei nie ma tego, co było na Śląsku, czyli tyle uczelni do wyboru, tyle teatrów, tyle kin, tyle sklepów, tyle wszystkiego, muzeów.
No a potem właśnie zmieniło mi się trochę życie i wpadł mi taki szalony pomysł do głowy, żeby się wyprowadzić do Gdańska i nauczyłam się tam mieszkać i da się. Więc myślę, że nie ma co się zarzekać. Nigdy nie mów nigdy, jak śpiewa klasyk Justin Bieber, bo po prostu nie wiadomo, jak życie nas zaskoczy i nie wiadomo też, jak my sami się zmienimy, jak się zmieni nasz światopogląd, jak się zmieni to, co chcemy robić albo do czego dążymy. Więc trzeba mieć otwarty umysł i po prostu myśleć o tym, co jest dziś, co będzie jutro, co będzie za tydzień, a co będzie za 5 czy za 10 lat, to nikt z nas nie wie. 10 lat temu nawet byśmy nie pomyśleli, że będziemy nosić w kieszeni urządzenia, na których głównie będziemy oglądać filmiki z kotkami, a gdyby nam kiedyś ktoś powiedział, że takie urządzenia będą dostępne, to wydawałoby się, że to jest niemożliwe. To jest niemożliwe, że cała wiedza świata będzie dostępna w kieszeni, a proszę bardzo.
Jakie są Pani plany na przyszłość? Czy Po Cudzemu jest Pani projektem docelowym?
Nie, ja nie wiem, jaki jest mój docelowy plan na przyszłość, bo życie się zbyt szybko i gwałtownie zmienia, żeby sobie wymyślić jakiś plan na za 10 czy 20 lat. Będę tworzyć dalej na tym kanale tak długo, jak będę chciała, tak długo, jak będę mogła i tak długo, jak będzie mi to sprawiać przyjemność. Na razie tak jest, z czego się cieszę. Nie wiem, co będzie kiedyś. W tym roku napisałam książkę, ona będzie jesienią dostępna, więc to jest jakiś kolejny krok. Być może kiedyś wydarzą się inne rzeczy. Być może założę szkołę, być może stworzę kurs online, być może polecę na księżyc. Nie wiadomo. Jestem otwarta, nie boję się niczego, jak kobieta <laughs> pracująca i po prostu zobaczymy. Wychodzę z założenia, że należy z życia korzystać, cieszyć się nim, dostosowywać się też do niego i robię to na co dzień, bo w życiu nie jest najważniejsze to, żeby zarabiać pieniądze albo robić to, czego inni od nas oczekują, tylko żeby być szczęśliwym, a szczęścia można szukać na różne sposoby.
A jak Pani bliscy i przyjaciele reagują na to, jak Pani prowadzi kanał na YouTubie, jak Pani występuje w telewizji czasami w różnych programach? Jak oni na to reagują?
No mama oczywiście się cieszy, wiadomo, wszystko ogląda, nawet czyta wszystkie komentarze pod odcinkami na YouTubie. Czasem nawet mówi, że ona specjalnie nie ogląda odcinka w tym samym dniu, kiedy ja go wyrzucam, bo nie ma jeszcze wtedy co czytać. Więc ona sobie wchodzi za 3 dni dopiero i wtedy sobie i obejrzy, i sobie poczyta. Nawet chyba prowadzi zeszyt, w którym zapisuje, ile mam subskrybentów i tak, i potem mi mówi na przykład, a co to się wydarzyło, że tak nagle ci ze środy na czwartek skoczyło do góry, co się wtedy stało, gdzie ty byłaś?
O!
Więc ja nie muszę tego monitorować w ogóle, ja mam od tego ludzi. <laughs> No ale to tak żartobliwie. Moja mama jest już na emeryturze i po prostu tak spędza swój czas, śledząc moją działalność w internecie. No i fajnie, niech sobie patrzy, bo może.
A przyjaciele na początku pani odradzali to, czy jednak byli za tym, żeby pani poprowadziła Po Cudzemu?
Natomiast moja... Znaczy, ja mam akurat takich przyjaciół, tak sobie ich dobieram, bo przyjaciół na szczęście można sobie wybrać, którzy mnie bardzo wspierają i ja ich też bardzo wspieram. I na tym nasza przyjaźń się po prostu opiera. Więc ja oczywiście liczę się z ich zdaniem, kiedy nie jestem czegoś pewna lub chciałabym poprosić ich o opinię, to robię i te opinie uwzględniam, ale nie robię tego, co oni mi każą. Albo nie jest tak, że przestaję robić coś, co oni mi zabraniają, bo w moim życiu najważniejsza jestem ja i ja powinnam robić to, co ja chcę, a nie to, co oni chcą. Ale ja mam też przyjaciół z blogosfery i z YouTubosfery, powiedzmy, więc na przykład Paulinę, tak, która jest teraz bardzo blisko moją przyjaciółką, ale nie znałam jej jeszcze, jak zaczynałam kanał prowadzić.
Paulinę Mikułę na przykład, tak.
Więc ja wiem, że mogłam im na przykład pokazać pierwsze filmy, które stworzyłam i zapytać, co sądzą o tym pomyśle, ale ja ten pomysł miałam dosyć precyzyjnie skrystalizowany w głowie. Ja wiedziałam, co ja chcę robić. Ich raczej pytałam o jakieś szczegóły, że czy można coś poprawić, czy można coś zrobić lepiej. Natomiast ja głównie się staram kierować tym, co sama sobie wymyślę. Poza tym ja bardzo dużo oglądam, obserwuję, analizuję. Ja jestem ciekawa świata i innych ludzi i tak samo zachowuję się w internecie, więc zanim cokolwiek stworzę, to patrzę, jak to robią inni i zastanawiam się, dlaczego to mi się podoba, a to mi się nie podoba. Co w tym jest lepsze, co w tym jest gorsze. Jakie tutaj sztuczki ktoś zastosował i czy ja też takie będę umiała zastosować. I uczę się cały czas. I to jest chyba kluczowe.
Ale pani nie jest do nikogo podobna, bo jak ja tak oglądam różne filmy i tak dalej, to jeszcze nie widziałam, żeby ktoś nagrywał w taki sam sposób jak pani, żeby używał różnych filmów do nauki angielskiego i tak dalej, więc jest pani na pewno oryginalna tu, na tym naszym polu.
No to okej, znaczy ja nie dążę do tego, żeby być oryginalna, ja po prostu chcę być sobą. Jeżeli jest ktoś inny do mnie podobny, to niech sobie będzie, nie przeszkadzamy sobie. Niektórzy mi zarzucali, że właśnie ukradłam pomysł od Pauliny, no bo też mówię o języku i też siedzę, czy tam stoję ja akurat na tle regału z książkami. No rzeczywiście, to był taki pomysł, na który nie miało szans wpaść dwie osoby niezależnie. <laughs> Także tak, to musiałam ukraść, więc my sobie z Pauliną z tego bardzo żartujemy i ja czasami właśnie mówię, że to ona ode mnie ukradła, chociaż to ona zaczęła prowadzić kanał jako pierwsza. Zresztą ja mówiłam o tym w jednym ze swoich filmów typu Q&A, czyli pytania i odpowiedzi, że właśnie jak zobaczyłam jej pierwszy odcinek, to już był taki moment, kiedy ja myślałam nad swoim kanałem i pomyślałam sobie właśnie, kurczę, no ona robi to, co ja bym chciała robić, tylko że ona robi po polsku, a ja bym chciała o angielskim.
Mhm. Po angielsku, tak.
Więc Po prostu robię to, co chcę i już. Jeżeli to jest podobne do czegoś innego, to nie szkodzi, bo jeżeli byśmy się tym mieli kierować, że nie będę tego robić, bo ktoś już to robi, no to to by znaczyło, że każdy w życiu musi robić coś innego. I byśmy nie mieli dwóch lekarzy, i byśmy nie mieli trzech nauczycieli i 14 kierowców autobusów. Nawet w telewizji mamy przecież programy, które są podobne do siebie. No i co to przeszkadza? Jednym się podoba jeden, a drugim się podoba drugi. Jeżeli coś jest dobre, to znajdzie swoich odbiorców. Więc nie ma się co przejmować, po prostu należy robić swoje po swojemu albo po cudzemu.
Bardzo Pani dziękuję
<laughs> Dziękuję bardzo.
za tą rozmowę i chciałam Pani życzyć dużo sukcesów. Chciałam Pani bardzo podziękować, że miała Pani czas nie tylko dla mnie, ale dla wszystkich studentów Uniwersytetu Śląskiego.
Dziękuję. Do usłyszenia.